Witam was serdecznie, tutaj Bezi, a to jest kolejny odcinek Saints Row 2 i dzisiaj trzeba będzie pojechać kupić amunicję i zmienić ciuchy. O, tutaj gładka szmatka, jeden pies, tutaj jest bliżej. Chociaż jakiś inny sklep. O, jak po maśle to wiem, kijowo. Też jest jak po maśle. Nie ma jakichś innych sklepów. To jest do dupy. No to gładka szmatka najlepsza. Dobra. Przy okazji stuningujemy naszego Phoenixa. No to będzie później. Pierwsze pojedziemy sobie. Dobra, jedziemy. Bo trzeba sobie zmienić ubranko. Na sprzedaż? What the fuck? Gdy masz wszystko, możesz udział w internecie zniżkę na produkty sprzedawane. A tam zniżka, dupa, jasna.
At On the Rag, our clothes aren't dyed by the blood of child laborers.
Nie, no kapelusz nie będę kupował. Tylko znajdźcie mi coś tutaj normalnego, bo ja wątpię, żebym tutaj coś znalazł normalnego. Wiem, ja mam po prostu pod sobą przecież fajny podkoszulek, więc się później po prostu wróci do domu i przebiorę i ściągnę sobie bluzę. Ale na razie idziemy moim cacuszkiem. A, mogę stuningować. A, motocyklistki tam chyba były, jak dobrze widziałem. Lag. Shit. Otwierać mi tu. Oczywiście, że nitro. Hydraulikę nie. Wzmocniony zderzak oczywiście. Rama też. Moment obrotowy też. Trwałe opony też. Karoseria. Koła. Wypas. Jebut. Dobra, niech będą. Spinery.
Okej. Bardzo niski profil. Kurde, głupia firanka wieje mi. Atrapę chłodnicy, dobra. Mam takie, więc... Dobra. Oh yeah. Oczywiście, że bez dachu.
What the hell is this stuff?
Okej.
Hey there, players. Tired of looking whack? Then get your ass down to Bling Bling, and you'll look dope in no time. Maybe you want to buy something nice for your hoe. After a visit to Bling Bling, she'll be the envy of every bitch in the hood. At Bling Bling, we have fat jewelry for any occasion.
Złote.
Whether cold, chilling at home with a 40 and a blunt, or busting caps in people's asses for not stepping off, there's no reason you can't look hella good while doing it.
To będzie złoty samochód.
Who knew?
It's almost here, so strap yourself in, hold on tight, and get ready to watch some pawn.
To jest moc.
It's the start of the Stillwater Skeeters chess season, so prepare yourself for some serious check-in. After last year's 24-2 championship season, this year is sure to have the hardest hitting, castle-crushing bishop-leaning action
Dobra, nie widzę, żeby coś się zmieniało, więc... O tak. Teraz sobie będziemy kupić amunicję.
ever.
Żeby się pochwalić wszystkim moim nowym samochodem. Oh yeah. Już to się rozwaliłem pewnie, nie?
And the Stillwater University checkmates will be there too, cheering them on.
O tak. Jak było nitro? Dobra, pora próbować, nie? Nie. Nie ten guzik, ten. Wow, ale poszło.
If you live here in Stillwater, you've got a lot of these and friends.
Ach, ten Phoenix niszczy system. No, w nowym odcinku to będę sobie tuningował swoje samochody. Aaaa! Dzień dobry, tu po ammo.
You need anything else?
Dziękuję. Dobra, pora odnieść do garażu moje cacuszko. I robimy 3 fortece, nie? Co to za skrót? What the fuck? No chyba tamtędy nie będę jechał.
No chyba nie, ziomuś. Shit! Shit! Dobra, jeszcze obstoi. Naprawi się go zaraz. Ale wzmocniony zderzak jest. Jeb. Mocno go wzmocnili mi. Ledwo co pobijany jestem. Dobra, a teraz sprawdźmy. Trzeba go naprawić, nie? A jak się naprawi? Dobra, zapiszemy. Bo autko daliśmy i... Fortecę, tak. Tak, fortecę. Lotnisko jest gdzieś tu, dobra. Jest taka jedna głupia misja z lotniskiem, znaczy forteca. No to jest od bractwa. Aha, miałem się przebrać. Cholera jasna, głupia firanka, nie chcę mi się poprawiać. Okej, ubrania. Płaszcze. No. Dobra, niech będzie. I oczywiście po nasz helikopter pójdziemy. Opresor. O shit! The fuck? Dobra. Jak będę u celu, to się widzimy z powrotem. Okej, jestem już z powrotem, znaczy tak mniej więcej. Jestem, no znaczy jestem, tylko że nie tam gdzie trzeba, ale... A, polecimy se razem, nie? Dobra, tylko tym razem, żeby się nie rozbić. Uuu, wielki budyneczek. Od Ultor. Altor, Ultor. Kij wie, jak to się wymawia. Wczytałem sobie save, bo mi się nie chciało iść na piechotę i będę musiał jeszcze raz wziąć kasę z banku. Znaczy, no, mojego save. Ale tam dużo mamy. To był spadochron w tej grze, nie? Poskakaliśmy ze spadochronu. No, najwyraźniej zginę, ale tam... Cóż. Cholera jasna, no. Dobrze to zaznaczyłem ja. Dobra, już to odznaczę i lecimy tylko prosto.
Dobra, jump! Jest spadochron. Jakie? Dobra, lepiej to otworzę, bo może być źle. Aha, to jest ta misja, której nie lubię. Miodzio. Wybrałem se czat. Tu jest woda? Kurde, jak ja tej misji nie lubię, no ale cóż.
Enjoy your stay.
Looks like the Ronin are setting up shop for some deal. I don't know who or what they moving yet.
Co, już wiedzą, że tu jestem? No chyba nie.
No me puedes tocar.
Oh yeah. Ktoś ma coś do mnie? A, tamten. A, przez krzaczki. Chyba się nie wymieniłem jakąś bronią. Tak, to teraz muszę... Wymieniłem się. Oddawaj mego tombstone. Jep.
This is too soon.
Jep. A to jaki to nie wróg, dobra.
Rock your world.
Oho, fajnie by mnie potraktował. Dobra, teraz tam do góry załatwić ich. Dobra, molo przy muzeum, mauzoleum. Powiem wam, że ten samochód też jest całkiem niczego sobie, ale dostaniemy go za niedługo, więc nie ma co go kraść. W następnym odcinku dokładnie. A dokładnie to wszystkie samochody. Shit, to chyba strzeliłem mnie bazuką. Aha. Nie, to chcę.
What? My bad.
Shit. No chyba nie. Ładuj, ładuj, ładuj! Shit. Chwilę poczekamy. Aż się ładnie naładuje. Dobra, jednak to jest najlepsze na daleki zasięg. Znaczy to wiadomo, że najlepsze na daleki zasięg, ale w tym miejscu to chyba to będzie najlepsze. I jebut. Zniszcz łodzie. Challenge accepted. Shit, kto by to chciał? To sięgnąłbym stąd tych łodzi? Nie, wątpię, nie widzę ich nawet stąd. No idź mi z tym motorem. Kobieto. Żebym ja nie spadł, bo chcę ich pozabijać. Stąd. Właśnie o tego mi najbardziej chodziło.
Yeah, I am Muski.
Dobra, mamy pojazd, tak czy siak. Pora na kałacha. Co byś chciał? No chyba nie. A, gincie. Dobra, fakać ich. Chociaż dobra, bo podchodzą, widzę. Nie, bo się zabiję tym.
Damn, that feels good.
Druga łódka też. I dziękujemy za wspólny dzionek. Jep! Koktajle Mołotowa. Jep. Dobra, yeah! Nie drzyj ryja. Okej. Kolejna misja wykonana, czy forteca. I zostały nam tylko dwie. To teraz czas na tą fortecę. Tylko teraz musimy skombinować. Nie ma to jak idzie sobie Ronin i święty, nie? Dobra.
You are the most.
Aha. Dawaj.
Those dogs did me.
Nie, to nie. Czekaj, czy mój ten samochód stoi, znaczy ten, który ukradłem.
Damn, I bet 100 people died in that fire.
Nie. Dlatego z chęcią sobie pożyczę.
It's easier to steal yours than to buy my own.
Albo nie, bo tam widzę jeszcze lepszy. Pożyczę sobie ten samochód. A, Zimos. Ma chyba nawet takiego. A to jest wyścig, ale wyścigów nie ma co robić, bo tam tylko kasa jest. Jep. On coś tu na motorze coś kiepsko mu się jechało. A kij na skróty. Dobra, moje skróty opłaciły się nie skrótami. Let's go, już blisko.
O, już prawie. O! To się nazywa perfekcyjna jazda.
You thought it was bad before?
Sorry.
Just wait.
O, ta misja jest dosyć fajna, wam powiem.
One of my girls at Technically Legal called me up and said that a Ronin bachelor party was getting too touchy.
Dobra. Nie!
The rope
Ja tu na imprezkę przyszedłem. Czułem się niezaproszony. Postanowiłem sam przyjść.
The road.
O, ciul!
This is where you die.
Jasne.
Amateurs, you can deal with me.
What happened to this city?
Nie ma zabawy. I teraz musimy wszystkich pozabijać. Ale pierwszy musimy to się dostać na dach. Na szczęście, mając takie cacuszko, nie będzie za dużo z tym roboty. O, tam jest mój wóz! Shit. Dobra, trudno. Znajdzie się nowy. Jebe mnie! Nie, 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 nie. Shit. Ale fuks. Żyjemy. Trzeba dobić. O, nieźle mu poszło. Prawie mnie zabił, ale nie ma szans takimi jak ja. Oła. I kolejna forteca wykonana w pięknym stylu. I czas na ostatnią fortecę Roninów. O... Co? What the fuck? Ja myślałem, że to trochę niżej jest. No, ale dobra. Odcinek się wydłuży. O nie. Gdzie? Ja pożyczam to auto. Oddam tam może kiedyś. O, Zimos. Tu jakiś inny, niestuningowany. Później sobie go odbierzecie z powrotem, ludzie, no. Jak wysiądę tylko z auta, to sobie go weźmiecie.
Wow. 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 Jebut. Już blisko, nie musicie się martwić, ludzie. Zaraz oddam wam waszego Simosa, tylko sobie go stuningujcie, bo następnym razem chcę fajne naklejki i fajny kolorek. Proszę bardzo. Nienaruszony stan prawie.
After Coogee touchdown.
The casino's downstairs, boss.
Idź do pokoju na zapleczu. Zaplecze, coś mi to jakoś tak nie brzmi jednoznacznie. Ale dobra, nieważne.
I have a feeling something's about to go down.
Tan chingón, eh?
Pora na zabawę. Musimy niszczyć wszystko, co nam tutaj wpadnie w ręce, żeby koszt wyszedł 1 milion dolarów. Nie, 100 tysięcy, sorry. Tutaj zapomnieli pokazać, gdzie to ma być, ale się znajdzie sam. Tutaj tak samo 100 tysięcy. O shit, ziomuś. Dobra, zaraz go uratujemy, tylko... Dobra. Przejdź do liczarni. Liczarnia, what the fuck. Dobra, trzeba trochę ammo wziąć, bo... O, kałach. Shit! Dobrze, że uciekam, bo bym skończył tak samo jak on.
Dobra, wychodzimy stąd. O, szajse. A my mamy ammo tyle, że... Jeszcze więcej. Ja chcę gdzieś przejść. Tu. Na pewno.
You are leaving alive.
Uuu. Wiecie, co to jest? Maszyna śmierci.
El más chingón.
To jest to, co mieliśmy w pierwszej misji, czyli ucieczka z więzienia.
Learn how to bust heads like that.
A teraz mamy to w swoich łapskach, więc z powrotem. Tylko że teraz ograniczoną ilością amunicji i nie możemy sobie nawalać, jak nam chce się. Dobra, chyba już. No to tak, kolejna misja wykonana w pięknym stylu. I teraz pojawił się nam znaczek. Pojawił się nam znaczek z Roninami. Misja, czyli będzie trzeba zabić naszego głównego Japońca, Akujiego.
What I've seen.
Ale to na następnym odcinku, więc wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wy zobaczycie, jak zmasakruję Akujiego. Na razie.